Centralne Biuro Antykorupcyjne w poniedziałek rano poinformowało o zatrzymaniu podejrzanych w śledztwie dotyczącym Polskiej Grupy Zbrojeniowej S A. Wśród zatrzymanych jest dobrze znany były rzecznik Ministerstwa Obrony Narodowej, Bartłomiej M. To jednak nie jest jedyna osoba, bo są także byli politycy PiS. Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało sześć osób w śledztwie dotyczącym prowadzenia Polskiej Grupy Zbrojeniowej S A. Zatrzymany został były szef gabinetu politycznego M O N Bartłomiej M. i były poseł PiS. Jak podaje Centralne Biuro Antykorupcyjne, śledztwo, prowadzone na podstawie materiałów własnych, dotyczy niegospodarności, powoływania się na wpływy oraz fałszowania dokumentów przy okazji zawierania umów przez spółkę P G Z S A. Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymało byłego posła PiS. Poza byłym rzecznikiem M O N zatrzymany został także były parlamentarzysta Mariusz Antoni K. Prócz niego C B A wyprowadziło także członka zarządu spółki P G Z S A Radosław O., a także trzech byłych pracowników M O N oraz spółki P G Z. Wszyscy zatrzymani zostaną przewiezieni do prokuratury okręgowej w Tarnobrzegu, gdzie usłyszą zarzuty. W związku z zatrzymaniami funkcjonariusze C B A prowadzą przeszukania ponad trzydziestu lokalizacji, czytamy w komunikacie C B A. Śledczy oceniają, że doszło do niekorzystnego rozporządzania mieniem znacznej wartości i sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa wyrządzenia znacznej szkody majątkowej. Wydarzenie, które zwróciło główne podejrzenia śledczych, to organizacja koncertu z okazji czterdziestolecia powstania Komitetu Obrony Robotników oraz wystawy multimedialnej w Kielcach. Centralne Biuro Antykorupcyjne twierdzi, że wystawa w ogóle się nie odbyła, a koncert odbył się, ale w innym miejscu.
Wynagrodzenie za zorganizowanie tego wydarzenia w większości trafiło na konta podmiotów związanych z byłym rzecznikiem M O N Bartłomiejem M. Lub jego znajomymi. Media zapytały się sekretarza stanu w kancelarii premiera Rady Ministrów Łukasza Schreibera o zatrzymanie. Nie wiem, nie znam sprawy. Trudno mi to komentować. C B A ma to do siebie, że prowadzi szereg postępowań, odpowiedział.